Cześć. Postanowiłam, że opowiem Wam moją historię związaną z boreliozą. Dlaczego jestem teraz w takim stanie, jakim jestem, jaką drogę przeszłam. I chciałabym w ten sposób przestrzec Was wszystkich, bo dotyczy to każdego. Borelioza jest, nie wiem jak to w sumie do końca jest, że jedni chorują, dostają antybiotyk, te 4-6 tygodni, czy tam 2 antybiotyki, wracają do pełnego zdrowia i w ogóle zapominają o tej chorobie. A są tacy jak ja, których jest, uwierzcie mi, coraz więcej, którzy chodzą od lekarza do lekarza, szukają diagnozy, bo akurat zdiagnozować tą chorobę, jeżeli nie miało się rumienia, jest strasznie ciężko. A niestety chorują też ci, co tego rumienia nie mieli. Postaram się tak chronologicznie Wam to wszystko opowiedzieć. Zacznę od tego, że tutaj właśnie, gdzie teraz jestem, pokażę Wam. To są stawy w Wilczynie Leśnym. Żeśmy tutaj przyjeżdżali z moim mężem. To jest około 30 kilometrów od Wrocławia. Żeśmy przyjeżdżali rowerami. Pierwsze nasze wczasy, jakie żeśmy tutaj przyjechali, to właśnie rowerami. I wtedy pan, który był w domie wędkarskim, zaraził nas wędkowaniem. Wcześniej żeśmy tam łowili, ale tak sporadycznie tylko. A wtedy właśnie zaraził nas tak niesamowicie. To była nasza pasja. Później żeśmy prawie co tydzień w niedzielę tutaj przyjeżdżali. No i któregoś właśnie dnia myślałam na samym początku, że na nodze jest to tak jakby kropelka krwi, że gdzieś się ukułam i strupek, a że mam od dziecka manię zdrapywania, to zdrapałam, ale w momencie jak zdrapałam, to właśnie widziałam, że to jest kleszcz. Ale słyszałam coś tam o boreliozie, gdzieś mi tam dzwoniło, ale to tak nie do końca wiedziałam, co to jest, z czym. No i tak sobie po prostu przeszłam do... Nie czułam się najlepiej, ale normalnie chodziłam do pracy. No wiadomo, jakie u nas są warunki, że bez pracy, no trzeba pracy pilnować i mimo tego, że człowiek chory. No i w pracy <laughs> pracowałam wtedy w takim DMM-ie i koleżanka, bo strasznie się drapałam, strasznie mnie to swędziało, to ugryzienie. I koleżanka do mnie mówi, co ty się tak czochrasz? Ja podniosłam nogawkę i jej pokazuję. Ona mówi, Boże, Ewka, ty masz boreliozę. Idź do lekarza, zacznij to leczyć. Bo moja koleżanka umierała na to i strasznie się przed śmiercią męczyła.
No to wtedy już sobie wzięłam do serca i poszłam do lekarki. Lekarka stwierdziła, że to jest rumień poboreliozowy po ukąszeniu przez kleszcza. Dostałam na 4 tygodnie antybiotyk. Dostałam ten antybiotyk na tamte, to było w sierpniu 2008 roku. I wtedy właśnie było tak, że dostawało się, no tak, taka była ogólnie zasada, że leczyło się boreliozę antybiotykiem przez 4 tygodnie. To była doksycylina, 2 razy dziennie po 100 mg. Później z latami to się zmieniło, to ja się dowiedziałam później, że trzeba jednak leczyć przez 6 tygodni 2 antybiotykami, ponieważ bakteria borelii ma tą tendencję, że jeżeli czuje jakieś zagrożenie, to ona otacza się taką błonką, cystą, to tak, ja nie znam, to ja mogę potocznie wam mówić, zresztą chyba tak będzie najlepiej taki na chłopski rozum, że otacza się w taką osłonkę, którą już bakteria doksycylina nie jest w stanie rozbić i trzeba drugi antybiotyk brać, żeby właśnie rozbić tą cystę i dopiero doksycylina zabija bakterię. No ja tego wszystkiego dowiedziałam się niestety o parę lat, o około 6-7 lat później, gdzie już byłam mocno niepełnosprawna i miałam mnóstwo, mnóstwo diagnoz. To na dzisiaj tyle. Będę tak kręciła, postaram się, żeby dosyć często i naprawdę uczulić Was. Może to pomoże co po niektórym, którzy chodzą od lekarza do lekarza, bo tych objawów jest tak strasznie dużo. I są objawy, co jest dziwne w tym wszystkim, że jest objaw, który męczy człowieka tydzień, 2 albo 3 miesiące i przechodzi samoistnie. I tak jakby już, ale jednak jest, co objaw, jest coraz gorzej. I później już jak atakuje układ nerwowy, to jest, a jeżeli nie miało się rumienia, to człowiek tak chodzi od lekarza do lekarza. Diagnozy stawiają każdy lekarz, bo zależy od czego lekarz jest, co nie, no to diagnozy stawiają przeróżne. Idzie się do endokrynologa, ma się Hashimoto, idzie się do kardiologa, ma się arytmię, jedzie się na ablację, nie wiem po co i na co. Będę Wam o tym opowiadała i może komuś, ktoś akurat będzie miał takie objawy i gdzieś sobie skojarzy i zacznie szukać właśnie w tym kierunku i znajdzie i uratuje swoje życie. Bo uwierzcie mi, tak jak wszystkim naokoło mówię, takie życie to jest droga przez piekło, naprawdę. To do usłyszenia w następnym filmiku.